Siem! Tak, oni niech się chowają.
Z Mentosem i Banankiem.
Ja tutaj będę głowa pod choinką, znaczy pod drzewkiem, bo to nie choinka, tylko to wiatr muszę usunąć.
Mamy tutaj losy. Deski, dirt, kłoda i liście.
A więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
A więc tak, ja mogę pierwszy szukać, więc losujcie. Losujcie. Bananek, co masz?
Dobra, lecimy ich szukać.
Oddaj los.
Tak, banan jest deskami.
Co masz, Mentos?
On mógł się tam schować.
No jest Mentos, czemu ty się nie odzywasz?
Ale nie musiał.
Halo.
Dobra, ale to jest najbardziej prawdopodobne, więc zacznijmy sobie od tego miejsca.
Dobra. No to ja pierwszy szukam, to czekajcie widzowie, muszę się...
Nie, tu go nie ma.
Dobra, przebierajcie się.
Dobra, nie no, Mentos on jest kłodą, więc jest trochę grubo. Banan jest deskami. No, kłoda to są takie drewno, po prostu drzewo takie. Z Mentosem może być trudno. Dobrze, nikt nie jest liściami. To czekajcie, to w sumie odśnieżę, żeby tutaj nie było z tego śniegu nigdzie. Ja jestem przy fajerwerce. Dobra, co widzicie? A ty banan. Dobra, ale jakie okolice macie? Jakby. Jak elitry? Co? Jakie ej... Aha, ale przecież bananek, ale skąd ktoś ma mieć elytrę? Przecież nie ma dużej elitry. No to co? Nie no, on tutaj widzowie gdzieś będzie. Na 100%. Czekaj, bo Mentos jest koło policji. Jak on mnie widział? Jak on widzi nie, on jest tutaj gdzieś. No jak on widzi elitr... Co? Po co? Tam jesteś gdzieś w tych okolicach? Aha, okolice więzienia, okej.
To jak okolice więzienia, to on może być gdzieś tu. Też może być. Znaczy też zależy, jakie drewno wziął, ale chyba to takie normalne. O, może w jego domu. Znaczy nie można na tym serwerze jeszcze. Dobra, sobie. Jak on... Ja jestem koło więzienia. Dobra, nie, no nie znajdę go. Nie, jeszcze nie. Dobra, ale ty widzisz, co jeszcze raz, co widzisz? No, najpierw ty powiedz, Mentos, co widzisz, co widzisz? Ej, aha, ej, ale jesteście w środku czy na zewnątrz? Ja widzowie wiem, gdzie jest banan. Już chyba wiem. Tu jesteś! No widziałem cię, bananek, nie opuszczaj tego. Nie opuszczaj, wejdź, wróć, wróć. Widziałem cię. Gdybyś tą głowę miał inaczej, to bym cię nie zobaczył. Dobra, mam minutę. Dobra, mam minutę. Tak z 3 minuty każdy ma, nie? To czekajcie, stoper będę odpalał, bo w sumie tutaj mam, mi się odlicza to, a czekajcie. Jak Mentos widzi wodę, to on może być wszędzie, bo jeżeli widzi więzienie, on może być też tu. Okolice więzienia. Ale jesteś blisko czy daleko więzienia? Okej, on widzi dirt. On wie, że jak będzie gdzieś... No gdzie jest Mentos, widzowie? Ale widzisz wodę?
On będzie gdzieś tu. A ty jesteś ciemnym, tym takim ekskluzyw drewnem, czy? No są dwa tylko. Tutaj. Chyba że on nie musi być tu, on może być wyżej, widzowie. Dobra, ostatnia... Dobra, już mi minął czas. <laughs> Dobra, gdzie byłeś? Co? Pokaż. Czy nie chcesz? Czy chcesz zostawić na inne? Gdzie ty byłeś? Był gdzieś tam. Halo, banan! Aha. A ja cię znalazłem. Znalazłem cię i wyszłeś. No, byłeś na czarnym dywanie. Nie, no dobra, banan szuka, banan szuka. Dobra. Ale czekaj, się odłożę. Ej, czekaj, czekaj. Ej, ale odłóżcie kartki, które wylosowaliście. Odłóżcie najpierw. To jeszcze jedna karteczka. Czekaj. Mentos, masz jakąś kartkę? Co? To czekajcie, widzowie, zaraz będziemy, tylko musimy się pozamieniać, jak było przedtem. Także do normalności to czekajcie. Dobra, widzowie. A więc tak, są wszystkie losy? Dobra. Teraz tak, ja pierwszy losuję, bo ja już jeszcze nie losowałem. Wanek, ty się odsuń. Cyk, mam kłodę. Okej, kłoda. I odłóżcie od razu, od razu odłóżcie. Odłóż, odłóż. A ty, Mentos, co masz? No Mentos, powiedz, co masz. Co? Co masz? Co masz? Co masz? Dobra. To tak, widzowie, my zaraz wracamy, tylko zamienimy skiny. A nic, to jest banan, teraz będzie liczył. Dawaj, licz. Głowa w ziemię. Ale nie tak szybko! Czekaj, nie tak szybko.
Czekaj, już się dajesz. Ja też widzę bank. Znaczy ja nie wiem, gdzie jest Mentos, ale... Ja też widzę bank, widzę skiny. Widzę też zielony beacon. O, zielony beacon też widzę. No. Jezus, widzowie. A czy... Aha, bo ty już szukasz, to czekaj, już szukasz tyle. Masz 3 minuty. No ja teraz zmieniłem perspektywę i teraz widzę dom Mentosa. I kawałek jego skin. Balonik elektry używa, widzowie. Masz 2 minuty.
Gdzie ty teraz jesteś? Gdzie jesteś? Ależ podpowiedź. Ej, dobra, w jakich jesteście okolicach? Bo jestem okolica hotelu. Tak blisko bank, tak o okolicach tak dom, no nie wiem, czy dom banana. No tak okolicach jaskini. Boże, nie jaskini, tylko tej kopalni. Okolice kopalni. Masz minutę. Bananek, może się zabierz za mnie, ja jestem okolice hotelu i twojego domku. Jakby no, znaczy widzę, jak się popatrzę, to widzę kawałek kilofa i stadninę twoją dla koni i czekaj, i co to jest? Co? No to nie umiesz swojego podłączyć? Dobra, masz 20 sekund. No chłopie! Mnie chcesz szukać? Okolice, znaczy widzę wodę, o. Dobra, dobra, zróbmy, że masz jeszcze minutę, dawaj. Jak on mnie, widzowie, nie znajdzie. Gdzie ty teraz jesteś? Gdzie jesteś? Co? No widzę wodę. Nie, jestem, znaczy widzę kawałek kilofa, taki urywek. Ale ogólnie to widzę dużo drewna. I desek. Dawaj banan! Masz minutę. Ja nawet cię nie widzę, nie?
Dobra, czas, masz 30 sekund. Powiem ci tyle. Widzę kawałek gry. Widzę żabkę. Widzę dużo drewna. Widzę ognisko. No to już jest taka podpowiedź. I widzę budę, znaczy Boże, nie budę, tylko stadninę dla twojego konia. I dużo drewna. To są okolice hotelu. Dawaj, masz 3 sekundy. Nie ma go tu, widzowie. No ty nawet nie jesteś blisko mnie, ja nawet cię nie widzę. No, koniec czasu. Idź koło żabki, pod żabkę. Jesteś? Gdzie ty jesteś? No. Tak właśnie zakładałem. Dobra, banan, gdzie ty? Dobra, bananek, nie pokazuję ci, gdzie ja byłem, bo już... O. Siema, Mentos, pokażę ci, gdzie ja byłem? Aha, banan opuścił grę. Patrz, Mentos, chodź zobaczyć, gdzie ja byłem. Tam. Tu byłem. Patrz, ja tak stałem. Czekaj. Stałem w ten sposób, czekaj. Ja stałem tak. No ja byłem pod hotelem. Totalnie pod hotelem. Widzowie, też tutaj ulepszyłem ten kill-off. Piszcie, jak wam się podoba, jak teraz tak wygląda. No w hotelu, jak jest ten basen tam, ten liście. Dobra, chodź, banan. Chodźcie do rynku i teraz Mentos szuka. Ja losuję. Uwaga. Deski. Ja mam deski. Banan, klikaj. No klikaj. Co masz? Jak masz deski? To jeszcze raz losuj. Jak deski? Jakim cudem masz deski, jak one były tu? Dobra.
Dobra, losuj, no. Losuj. Kłoda, kłodę. Czyli jakby ty jesteś mną. Teraz. Tak wyglądasz jak ja, a ja jestem deskami. Dobra, to widzowie, zaraz się widzimy. Czekaj się, bo jeszcze... Dobra, widzowie, no możesz liczyć, Mentos. Ale co tak szybko? Co tak szybko? Co ty tak szybko liczysz? Dobra, to czekaj, stoper odpalę. Czas start. Pyk. No, można, można. Wieżowce widzę. Wieżowce widzę. No tak. Wysoko, nisko. No, tak pośrednio. O, pośrednio można powiedzieć. Ja. Nie wiem, tego puszczę i mówi, że niby mu się laptop rozładowuje. No. Nie wiem, czy to można nazwać pomieszczeniem. Nie. A gdzie ty teraz jesteś? Gdzie ty teraz jesteś? Gdzie ty teraz jesteś, Mentos? Wiesz, że raz koło mnie przebiegłeś? Znaczy, może nie koło mnie, nie koło mnie, ale cię widziałem, widziałem cię.
Ej, ale tych kamuflaży tak aż serio nie widać? No. Mentos, masz minutę i 30 sekund. Jak on jest deską? Znaczy, Boże, drewnem. No w sumie. Ale powiem ci tyle. Koło mnie raz przeszłeś. Ej, Mentos, wiesz co ci powiem? Jak oglądasz odcinek, to powiesz, jeju, co ja zrobiłem. Jak ja mogłem go nie zobaczyć? Dobra, no masz prawie że 30 sekund, można powiedzieć. Prawie. Ej, dobra, bananek to nie jest śmieszne. No i co z tego? Ale on szuka. I przez ciebie teraz stracił czas i ma teraz 30 sekund równe. Przez ciebie. Nie, nie dołożę mu minuty. Przez ciebie po prostu straci czas. Nie. Jestem deskami, to jak? Ja się chowam w deskach. Dobra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec czasu. No bo to nie było aż koło domku Bartka, no. Nie, ja byłem tu. Dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się już w kolejnym. Cześć.